Siema, siema, zadanie 25. Matura 2019, poziom podstawowy, maj. W pudełku jest 40 kul. Wśród nich jest 35 kul białych, a pozostałe to kule czerwone. Prawdopodobieństwo wylosowania każdej kuli jest takie same. Z pudełka losujemy jedną kulę. Prawdopodobieństwo zdarzenia polegającego na tym, że otrzymamy kulę czerwoną, jest równe. I szukamy tego prawdopodobieństwa. Wiemy, że wszystkich kul jest 40. Białych jest 35. No to w takim razie czerwonych musi być 5. I nasze zdarzenie A to jest kule czerwone. Wiem, że to są kule czerwone. I musimy obliczyć prawdopodobieństwo zdarzenia A, czyli prawdopodobieństwo zdarzenia A. No to wiemy, że naszych kul w pudełku jest 5. No to to jest 5 z 40 albo 5 na 40, co ewentualnie można skrócić przez 5 i to jest 1/8 i to jest odpowiedź A.